Cześć. Opowiem Wam dzisiaj o tym, jak dobrać poduszkę do spania, ponieważ bardzo wielu z Was mnie o to pytało. No i wielu moich pacjentów właśnie też zgłasza bóle karku po nocy, jakieś sztywności w karku, w szyi, bóle głowy, właśnie po tym, że śpią na złych poduszkach lub w złych pozycjach. Dlatego opowiem Wam troszkę, jak te poduszki dobrać i o co w tym tak naprawdę chodzi. Także zaczynamy. Większość z nas kojarzy poduszki z wygodnym, miękkim podparciem głowy. Nie? Kładziemy sobie głowę na poduszce i jest super. No i okej, tylko to nie o podparcie głowy tak naprawdę chodzi, jeśli śpicie na łóżku. Bo jeżeli śpicie sobie na łóżku, to tak naprawdę czy ten materac jest bardziej miękki, czy bardziej twardy, no to zawsze głowa będzie twardsza niż łóżko, dlatego w kontekście głowy, jeśli nie śpicie na podłodze, no bo wtedy nie ma o czym w ogóle mówić, wtedy musimy mieć coś miękkiego, no bo jak czaszka na twardej podłodze, ale jeśli śpimy na łóżku, to naprawdę w kontekście głowy nie zawsze będzie głowie wygodnie na bardziej twardym lub bardziej miękkim materacu. To w ogóle nie o podparcie głowy chodzi, tylko podparcie karku. Aczkolwiek któregoś razu poproszono mnie, żebym wystąpił w telewizji śniadaniowej i opowiedział o tym, że spanie bez poduszki jest lepsze niż spanie z poduszką. Zgodziłem się przyjść, no ale oczywiście jest to nieprawda, dlatego przyszedłem i powiedziałem, jak to tak naprawdę jest, a tak naprawdę jest tak, że poduszka jest potrzebna, ale chodzi tu o podparcie szyi, nie o podparcie głowy. Zobaczcie, jeżeli nasz kręgosłup szyjny jest zbudowany tak, że w odcinku szyjnym jest wklęsły, to jest ta lordoza szyjna, to jeżeli teraz się położycie na plecach, to barki będą tu ułożone, czaszka będzie leżała na tej powierzchni, a kręgosłup szyjny będzie w powietrzu. Wszystko będzie wisiało, nic korzystnego dla kręgosłupa szyjnego. To samo jeżeli leżycie na boku, bark przecież ma jakąś tam swoją długość, podeprzecie się na barku. Jeżeli śpicie bez poduchy, głowa będzie przez siłę grawitacji ciągnięta w stronę łóżka, do tego barku, na którym leżycie i będziecie mieli wygięty kręgosłup szyjny z kolei w tą stronę. Jeśli macie tam jakieś zmiany lub macie napięte mięśnie od, nie wiem, pracy, no to murowany ból karku rano będziecie mieli na pewno. Dlatego poduszka jest potrzebna do spania, tylko potrzebna jest, żeby podpierać kręgosłup szyjny, a nie głowę. Jeżeli dodatkowo podpiera głowę, to nic złego, ale przede wszystkim ma mieć podparcie karku. Jeśli na normalnej poduszce leżycie, to ona zwykle jest najwyższa w środkowej części, czyli tu, gdzie jest głowa, a tu, gdzie jest szyja, jest niżej. Więc bardzo często ta szyja nie jest podparta i właśnie przez podparcie głowy znowu ta szyja jest wysoko, więc znowu możecie się nabawić bóli karku. Dlatego Podparcie karku, nie podparcie głowy, to po pierwsze. No dobra, to jaką poduchę wybrać, żeby było dobrze? Na pewno słyszeliście, czy widzieliście poduszki ortopedyczne, które są dedykowane właśnie dla ludzi, którzy mają problem z karkiem, z kręgosłupem szyjnym. Są one produkowane w różnych rozmiarach, w różnych kształtach. W różnych kształtach, dlatego że my mamy różne typy budowy ciała. Jedni mają szerokie barki, krótkie szyje, inni mają długie szyje i wąskie barki, dlatego te kształty poduszek są takie fikuśne. To pierwsze, a po drugie trzeba jeszcze dobrać rozmiar, bo jeżeli nawet będzie poduszka z ekstra pianek, termoplastyczne czy nie, czy zapamiętująca kształt, czy nie zapamiętująca, już nieważne, to nawet jak będzie ekstra, już nie wiem za ile set złotych, to jeżeli będzie źle do Was dobrana, zły rozmiar, to będziecie mieli problem tego typu. Jeśli poducha jest za wysoko, to będzie Wam wypychała głowę od łóżka i będzie Wam wyginała kręgosłup w jedną stronę. Jeśli będzie za nisko, no to będzie ten sam mechanizm, który był przy zwykłej poduszce, gdzie szyja nie była podparta, będzie ciągnięta głowa w stronę łóżka i będziecie znowu wisieli na kręgosłupie szyjnym. Dlatego bardzo ważne jest, żeby ten rozmiar dobrać. To nie jest tak łatwe, to nie jest takie łatwe przy zakupie online, ponieważ są tam co prawda różne wskazówki, że się mierzy u różnych producentów, mierzy długość barku, ale to też średnio się sprawdza, bo przecież jak się położycie na boku, to ten bark ma już wtedy inną odległość. Nie do końca to się przekłada na realia. Plus jeszcze oczywiście twardy lub miękki materac, to też ma znaczenie. Więc tak naprawdę, uczciwie mówiąc, żeby na poduszce ortopedycznej spać prawidłowo i żeby ona była dobrze do Was dobrana, powinien ktoś, kto ją Wam sprzedaje, zobaczyć Was, jak na niej leżycie. Czy jak leżycie sobie na boku, czy kręgosłup szyjny jest przedłużeniem kręgosłupa piersiowego i jak to wygląda w leżeniu na plecach. Czy to wybrzuszenie trafia w Waszą lordozę, czy nie jest przypadkiem tak, że Wam głowę w tą lub w odcinku piersiowym wpycha w drugą stronę. Więc nie jest takie proste z doborem tych poduszek ortopedycznych. Już pomijając, z jakich one tworzyw są, a naprawdę na rynku jest bardzo dużo tych opcji. Są jakieś poduszki termoplastyczne z jednej strony, na przykład jak ta, z drugiej nie. Tu jeszcze ta poduszka jest tyle fajna, że ma na przykład taki rdzeń wyciągany ze środka, wtedy ona jest niższa, więc można sobie też dobrać rozmiar. Także do wyboru, do koloru. Najważniejsze, żeby Wam było wygodnie na tej poduszce. Jeśli kupicie i będzie Wam niewygodnie, to po prostu ją oddajcie. To musi Wam być wygodnie i najlepiej, żeby ktoś sprawdził, jak wyglądacie na tej poduszce. Ja osobiście nie jestem fanem poduszek ortopedycznych, jest mi na nich niewygodnie, źle mi się na nich śpi. To, co ja osobiście polecam, to te podusie.
To jest podusia z Jyska za całe 40 zł. Wyślę Wam na dole link do niej, możecie sobie ją sprawdzić. I ona troszkę pełni funkcję jak te wałeczki, nie wiem, czy kino azjatyckie oglądacie, to Azjaci bardzo często śpią z takimi tylko wałkami pod karkiem. I ta poducha trochę to właśnie robi. Ona, jeżeli ją sobie położycie blisko barku, to w zasadzie podpiera Wam tylko kręgosłup szyjny. Trochę, jak widzicie, głowa też na niej leży, ale część głowy pewnie leży na łóżku, zależy od tego, jakie macie łóżka, czy bardziej miękkie, czy bardziej twarde. I ona tak naprawdę podpiera Wam kark, czy leżycie na boku, czy na plecach. I jest o tyle niewysoka, że super jest też w spaniu na brzuchu, jeśli ktoś lubi. To, czego na poduszce ortopedycznej no średnio wychodzi spanie na brzuchu na poduszce ortopedycznej. W ogóle to jest ciekawy temat z tymi poduszkami, no bo nawet jeśli ktoś ma dobrane, mówię o ortopedycznej, jeśli ktoś ma dobraną poduszkę pod na przykład długość barku, a ma szerokie barki, no to na boku będzie mu wygodnie, ale już na plecach ta poduszka może być za wysoka i będzie mu ten kark wypychała, także będzie mógł tylko spać na boku. Jeśli ktoś śpi tylko na bokach, no to okej, no ale jeśli ktoś śpi na boku, na plecach, no to już ta poduszka się do tego nie nadaje, już nie wspominając o leżeniu na brzuchu, no bo wtedy już w ogóle by podduszała, także no w ogóle nie jestem fanem poduszek ortopedycznych. Chociaż niektórzy po operacjach kręgosłupa, po jakichś złożonych operacjach faktycznie muszą mieć takie naprawdę idealne podparcie i wtedy trzeba troszkę bardziej faktycznie podobierać. Ale jeśli takich problemów nie macie, to naprawdę ta poducha jest super. Ja odkąd na niej śpię, nic mi się nie dzieje w kark, a wielokrotnie też po spaniu w różnych miejscach, na różnych poduszkach miałem rano jakiś problem z karkiem. Naprawdę z czystym sumieniem polecam wielu moim pacjentom i jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś po jej kupieniu z moich pacjentów powiedział, że coś jest nie tak, wszyscy są zadowoleni. Super poducha za naprawdę żadne pieniądze tak naprawdę w kontekście tych ortopedycznych, które są na rynku. Jeżeli jednak jesteście tym typem pacjentów, którzy lubią mieć mięciutko pod głową, bo się najzwyczajniej w świecie do tego przyzwyczailiście, to pod zwykłe poduchy, do zwykłych poduszek możecie do poszewki włożyć taki zwinięty ręczniczek w miejscu, gdzie jest szyja, żeby było dodatkowe podparcie karku. I to też jest ok. Lub jeśli Wam się nie chce bawić w takie rzeczy, możecie też kupić sobie poduszki takie, które w zasadzie wyglądają jak normalne. Mój kolega z Białegostoku, zresztą świetny fizjoterapeuta, produkuje takie poduchy, zrobił swego czasu badania, bo jest też terapeutą manualnym, także na kręgosłupach się zna. I on zaprojektował te poduchy i je produkuje. Firma Axis, to też Wam tu załączę. I one wyglądają normalnie, jak zwykła poducha do spania. I w miejscu, gdzie mamy kark, poza tym mięciutkim pod głowę, w miejscu, gdzie mamy kark, jest dodatkowy granulat, taki podwyższony, który trzyma kręgosłup szyjny. Także bardzo fajna alternatywa, jeśli ktoś ceni sobie tą faktycznie mięciutką fakturę pod głową. Ja niespecjalnie mi to robi różnicę, więc ja na tych poduchach Wellpura Z Jyska naprawdę śpię i są ekstra, także sprawdźcie, na których poduchach jest Wam wygodnie, sami zdecydujcie. Pamiętajcie tylko o jednym, jeśli już wybierzecie jakąś poduchę, jaka ona by nie była, pamiętajcie o tym, żeby jak śpicie na boku, żeby dotykała barku, żeby nie było takiej sytuacji, że gdzieś jest w połowie głowy, bo znowu będzie Wam kręgosłup szyjny wisiał, a jak śpicie na plecach, żeby dotykała też barków, żeby nie była gdzieś w połowie drogi przy głowie, bo znowu będzie ta sama sytuacja, kręgosłup szyjny będzie wisiał. Więc ona musi zawsze dotykać barków, jakbyście na niej nie leżeli. Popróbujcie, zobaczcie, jak będziecie mieli jakieś pytania, problemy z doborem, to najwyżej napiszcie do mnie, postaram się Wam jakoś podpowiedzieć. No i co? No i tyle o poduchach. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!